Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z League of Legends z wyzwań od widzów. Dawno nie było odcinka z tej serii, jeden widz strasznie płakał, żeby chciał zobaczyć, więc no dobra, nagram. Wybrałem sobie Illaoi pod Lethality. No i zobaczymy, co z tego będzie. Od razu zaznaczę, że jest to moja pierwsza gra w presezonie, ponieważ już jakiś czas temu, czyli chyba 2 lub nawet 3 tygodnie temu zaczął się presezon. I od tego momentu, jak skończył się sezon, nie grałem. Miałem taki trochę odpoczynek od LoLa. Grałem sobie w inne gierki, na przykład w Ruined Kinga. Seria jest na kanale, można sobie obejrzeć. Odcinki jeszcze będą się pojawiać, ponieważ gry jeszcze nie ukończyłem. No ale też, żeby jakaś tam była różnorodność i nie tylko ten Ruined King, no to nagram tą Illaoi, czyli tego LoLa. No zobaczymy, no. Jest to moja pierwsza gra z tymi nowymi smokami. Mamy nawet pierwszy hemtechowy. Okej, to przynajmniej o tyle dobrze, że jak jest hemtechowy, to nie będzie duszy hemtechowej, która jest podobno strasznie OP. Okej. No i dobra, no gramy Lethality Illaoi, czyli wziąłem sobie takie runy, coś tu się zbugowało i to najeżdża na to, ale mam Dark Harvesta i takie inne pierdoły. No i nie wiem, czekajcie, zobaczymy, po co jeszcze pójdę. Pod Lethality, czyli to po polsku jest destrukcja. Mamy tutaj taki możliwość zaznaczenia tego, czy nie? Chyba nie. No dobra, trudno. No to słuchajcie. Co to jest? My jesteśmy jako niby ten wojownik. To daje destrukcję. Nie ma to destrukcji. Destrukcja, unlucky. To co daje tutaj lethality? To daje. To daje. Trafienie lub to. Chyba pójdę pod to, wiecie co w sumie. Są tu nowe itemy jak to. To niezbyt wiem, co robią. Mówię jeszcze. Jakoś nie interesowałem się LoLem w presezonie. Zmian nie ma aż tak dużo jak w poprzednim roku, gdzie były wszystkie nowe itemy i gry praktycznie trzeba uczyć się na nowo i mety. Teraz jest w miarę łagodnie, tylko te smoki, a tak to jest luz. Dobra, gramy na Mordekaisera. Nie mam pojęcia, kto ten matchup wygrywa. Trzeba pamiętać, że ja gram pod Dark Harvesta, czyli tak raczej na linii trochę słabe. Kurde. Ja w sumie gram największym uselessem w tej grze, czyli Illaoi. <laughs> Illaoi jest spoko w Ruined Kingu, a nie w LoLu. Kurde. Pyk. Nie wiem, nawet nie wiem, jakie obrażenia robię. Co chciałem zagrać tak naprawdę na dżungli, żebyśmy sobie zobaczyli te nowe zmiany, czyli na przykład byśmy grali pod smoki i wtedy była szansa może Jakąś duszę nową zobaczyć, coś takiego, ja bym sobie to ogarnął. No niestety jakiś chłop był szybszy, napisał dżunglę, więc został mi top. No jedna z mniejszych linii, ale... No ale jest jak jest. Trudno, nic na to nie poradzimy. No i gramy sobie. Muszę walczyć wokół swoich macek, ponieważ tak to ja nie mam jakichkolwiek szans. Okej. Nie wiem, co on zrobił. Z Ignite'em się na mnie rzucił i zabiłem go w miarę prosty sposób. Okej. No dobra, git. Co ja mam talię w dżungli. Ja bym chciał to spuszować, ponieważ chłop nie ma TPK, żeby stracił te miniony. Dobra, no nie jest źle, tego się nie zapomina. Co prawda w LoLa nie grałem te 2 tygodnie. Dwa lub już, no jakieś 2,5 może, nie wiem. Ciężko powiedzieć, kiedy się sezon skończył. Kiedy on się kończył? 11, 17? Nie pamiętam, kurde, kiedy się sezon kończył. 5 listopada? No mniejsza o to, więc... A mamy dzisiaj 1 grudnia. Film, myślę, pojawi się jutro, czyli 2 grudnia. Czyli co, idziemy pod to, pod to czy pod to? Nie wiem, na razie kupmy sobie te mieczyki, bo mieczyki można... Mieczyki będą dobre na wszystkich z tych itemów. Jeszcze daje lethality? Chyba nie. Dobra, to jest chyba spot, to jednak pójdę. Zawsze to jakiś tam wampiryzm jeszcze, takie inne rzeczy, no. No, więc praktycznie w ogóle nie grałem, oprócz tam jakichś pojedynczych aramków, żeby po prostu zdobyć nagrody, jakie tam były za granie. Były jakieś skiny Arcane do zdobycia, więc przez to grałem. Tak, no i serial jest naprawdę fajny, obejrzałem go już całego. Polecam serdecznie wszystkim, którzy nie oglądali. Nawet nie trzeba jakoś mocno znać fabuły z LoLa, ani w ogóle interesować się LoLem, a i tak się połapiecie, o co chodzi w serialu. To jest naprawdę fajna sprawa ze strony Riotu. Jest również potwierdzone, że będzie drugi sezon, ale to dopiero no, prawdopodobnie w 2023, czyli sporo czekania. Oj, jakiś lag mini. Dobra, chciałbym, żeby ta macka go walnęła. Tak walcząc wśród macek to jest, myślę, Illaoi spoko, ale jeżeli nie mamy macek, no to to jest takie mech. Okej, zaatakowało go jeszcze.
Okej. Taka wymiana jest jak najbardziej fajna dla nas. Illaoi w sumie już kiedyś grałem, tylko nie pamiętam gdzie. Chyba to było na dżungli. Tam w sumie nie było najgorzej. Jeżeli te macki nam pomagały. Bez macek było tragicznie. <laughs> W sumie ja nic nie robiłem, bo ciężko było gankować jako Illaoi. No, teraz przypomniałem tą grę. No, na topie. No ale nie, no tak czy siak ta postać jest useless strasznie, ale... No dobra, no cofnijmy, spuszowaliśmy. Możemy zapisać jeszcze warda. No i tak Illaoi widzimy tu, więc... Znaczy talię. Okej, co daje w ogóle ten smok? Jeżeli się go zabije? Nawet nie za bardzo wiem. Mówię, jakoś się nie za bardzo interesowałem, teraz zacząłem grać dużo w Ruined Kinga i tam w sumie spędzam wiele czasu. No jakieś tam inne gierki takie mniejsze. A Lola odpuściłem, dlatego też nie było w sumie filmów z Lola, ani z wyzwań, ani z od A do Z. No, bo serię Drogę do Challengera zakończyliśmy w Masterze. Mogliście zobaczyć, miałem masterową ramkę, ponieważ na razie ranga jeszcze została. A w styczniu, gdy sezon się zacznie, się to wszystko zresetuje. Jeszcze chyba nie ma daty, kiedy się zaczyna sezon. Ale jakoś na razie mnie to mało interesuje. Jakby nas... Co się stanie, jak nas zerkuje? Czy nasze macki będą go atakowały wtedy, czy nie? Chyba nie. Okej, teraz... Chyba nie za bardzo mogę się z nim bić. Okej. No, trochę strollowałem tego flasha. To dobra, spokojnie. Unlucky. To jest Rakan nam idzie? Lol. Jest to coś jakiś tam zwykły normal, bez tryhardu. Ale pamiętajcie, ja to pamiętam, każde wyzwanie trzeba przegrać. Czy może nie, że trzeba, ale się przegrywa, ponieważ no nie wiem, nie potrafię grać wyzwań i każde przegrywam, po prostu jestem słaby. Dobra. Może będę miał jeszcze chwilę, to nagram jakieś te wyzwania na zapas, żeby były, ale na razie nie wiem. Na razie nagrywam to i cieszcie się tym, co jest. Bo nie wiem, kiedy będzie kolejne. Pyk. Nie wiem, on się chyba cofnął. Ja mam TPK, więc mógł ewentualnie gdzieś stepować. Jezu, jakie to jest słabe, że nawet Q nie zabija tych stworów z daleka atakujących. Ale useless. Dobra, czy musimy tam tepnąć? Czy będzie jakaś bitwa? Chyba nie.
Okej, no taka wymiana jest chyba... O kurde, ja nawet z jego duszy wydzieram Dark Harvesta. Dobra, to jest OP. Dark Harvest na Illaoi? Okazuje się, że jest OP. Nice. A, no i oprócz Lola i tych Aramów to też w sumie trochę TFT sobie pogrywałem. Ta nowa rotacja to jest... Mi się podoba, fajnie mi się gra. Akurat to w miarę ogarniam. Dlatego Lola praktycznie nie gram, ale TFT dużo gram. Dobra. Mógłby ktoś tego smoka wziąć. Chciałem zobaczyć, co on w ogóle daje, bo nie za bardzo pamiętam. <laughs> Wiem, że dusza jest OP. I tyle. Zniszczy mi warta dziad. Szkoda. Zostaw tą mackę. Co to było za powiadomienie telefoniczne? Kurde, nie, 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 zostaw tę mackę, muszę ją bronić. O cholera, tutaj genka. Coś się stało? Nie za bardzo wiem. Okej. Dawaj, Shaco, zabij go. Nie wiem, co się stało, że przeżyłem tak długo. <laughs> Po prostu zultowałem te maski, raz biły, raz nie. Nie za bardzo wiem, co się wydarzyło, ale ważne, że... Chciałem powiedzieć, że Shaco zabił dwóch, ale niestety strollował trochę, ginąc. Trudno. Dobra. Patrzę na ich drużynę i sobie tu nikt... Mają spoko drużynę, podoba mi się, że jest Rakan na midzie, Bard na ADC. To jest... Takich ludzi się ceni, a nie jakichś tryharderów wstrętnych. Zabicie Zilana. Okej, teraz tego. Zaraz mu się skończy ult. Mógłbym sypować sobie tę linię. Teraz tam już dobiegnę. On nie ma ulta. Oj, oj, to było słabe. Wyrwę mu duszę, żeby go spowolnić. Po prostu zabić go nie zabijemy, ale trochę go obijemy. A Jezus, ale useless postać. No trudno. Ale żyjesz jeszcze skina do tej postaci? To mnie dopiero zastanawia. Skąd? Zostaw. Nie. Boże, on ma dwa levele przewagi. Tragicznie. Mnie po prostu wejdzie we mnie i zabije. Ajaj. No dobra, no niestety, no, nie warto się z nim bić. Jest zbyt silny. Unlucky.
Dlatego nie lubię wyzwań od widzów, ponieważ wyzwania polegają na tym, żebym grał jakimiś uselessami, jeszcze czasami z trollowymi buildami, więc no trudno. Dobra, no teraz się cofniemy na linię i powstrzymamy dziada. Nie będzie nas puszował. Worf. Nie, Worf. Chodź się bij. Dziady go. Przynajmniej dostaję duszę z Dark Harvesta z jego duszy, że tak powiem. To jest spoko sprawa. Czy ja jestem w stanie może go zabić? Chyba nie. Nie byłem w stanie ruszyć. Boże, jaka useless postać. <laughs> Super się bawię grając tą postacią w tą grę. Ej. Dobra, ale my jesteśmy drużyną przegrającą, więc powinniśmy mieć zaraz jakiś bonus za przegrywanie, bo coś takiego wprowadzili. Więc nie wiem, jak to się aktywuje i kiedy. Tego też nie ogarniam. No ale na razie. Co mnie to obchodzi? Mogliśmy wziąć smoka, bo Illaoi jest na topie. Dawać, bierzcie smoka, jest OP. Nie uchronimy wieży przed tym heroldem śmiesznym. Ona się cofnęła? Cofnęła. Okej, biorą smoczka. Nice. Zobaczymy zaraz, co on daje. Wait. Pik. Coś pisze o nim? Nie. Dobra, no idę poszuję. Dobra, mamy tu, znaczy mamy smoka. MTH smok. Zadaje do 5% więcej obrażeń wrogom, którzy mają więcej zdrowia od ciebie. Okej, czyli na przykład dla takiego Yasuo czy Varusa, którzy mają mało HP, będzie spoko. W sumie dla mnie też, bo ja nie idę pod stricte tanka. To raczej też na przykład taki Mordekaiser będzie miał więcej HP ode mnie. W sumie cieszę się z tego smoczka. Ale ten smok jest dobry na tanków właśnie. Jeżeli przed enemy drużynie są tanki, to warto pod tego smoka grać. Kto ma więcej HP ode mnie? Na przykład zobaczmy, czy ktoś ma? No niestety na razie nie ma nikt. Nie wiem, gdzie jest Mordekaiser. Dobra, co dalej pod Lethality, tak? Miałem iść, więc... Co tutaj Lethality, kurde. Na razie kupię sobie po prostu mieczyk. Idźmy na bota. Okej, to daje na przykład Lethality, tak? Bo to jest destrukcja. A przebicie pancerza nie jest...
Jako liczone. O, to chyba tu, dobra, tu są itemy z Lethality, więc o, może mieć pod to, jest nawet gwiazdeczka, że jest polecany ten item, tego idziemy. Ten tam mocno puszuje, nie fajnie. Najlepsze, że ja miałem <laughs> 1-0 staty. Raz go zabiłem. Dobra, dajcie mi przynajmniej asystę, a nawet killa. Dobra, bić to, gówno. Nice. Dobra, wszedłem, killa zgarnąłem, więc jest ok. Możemy się cofnąć na linię, ponieważ ten tam mocno puszuje. On ma więcej HP od nas, więc dusza w tym przypadku będzie się, myślę, że sprawdzała. Dobra, kupmy to, biegnijmy na linię, ponieważ on będzie hardkorowo mocno puszował. Dobra, ziomek, ja już to farmię. Dzięki za pomoc. Nie wiem, Illaoi może by była grana, gdyby... Oj. Gdyby nie matki się szybciej respiły, albo była jakaś możliwość ich respienia. Ponieważ no tak bez macek, no to ja na przykład... O Jezu, co ja tu mogę zrobić? W zasadzie nic. No i po prostu zabiję. <laughs> No właśnie. Boże, kto go tak nafidował, no? Masakra. Yasuo, dasz radę? Nice. I czas zostałem, okej, może być. Nieźle. Yasuo zgarnął z niego fajnego shutdowna, więc jest okej. Uważaj tylko na Rakana. Ale dobra. Jak tak patrzę, to mamy... Nie, mamy spoko team. Mają w sumie full AP team. Boże, dobra. To ja idę pod Merce w takim razie pod Magic Armor. Okej. Co daje na przykład tam jeszcze odporność na magię? I to... Jest coś takiego? Nie ma. Kurde. Trudno. Nie wiem, gdzie iść. Ale ma nick ten Zilean, Boże. Nie będę tego czytał, ale... <laughs> To znaczy drastyczne. Tam biara. No dawaj, Varus. O Jezus. Unlucky. No mają full AP team, tak teraz zauważyłem. A nie, dobra, nie mają full AP team, ponieważ Bard idzie pod ADC i item AD, więc... Dobra, to jeden Bard. Jeden Bard wiosny nie czyni. Po prostu Barda.
O, macka się rozpiła. Kurde, nie wiem. To jest ta postać do zreworkowania. Ale gówno. No nie wiem, tak to będzie wyglądało, no. Może już mi się nie chce grać w tej gry. Nuda. Granie w presezonie mija się celem. I ja tak uważam. I nigdy nie grałem. Na pewno rankedów, no. Tak, normalka, żeby zagrać, no okej, ale rankedów, gdzie ludzie tryhardują, a w sumie nie ma o co, ani po co, to nie, to nie, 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 dziękuję. Dobra, co mi coś daje? A co to jest? Gówno jakieś. Kurde, nie ma itemów, które dają... A są jakieś itemy, które dają armor? I destrukcję? Też nie ma. To daje HP. Ciekawe. Gdzie muszę stepać? Nie wiem bardzo. Nie wiem, jak muszę być nafidowany, żebym cokolwiek robił. Okej. O kurwa. <laughs> Znaczy kurde, oni tu są. O rety. Jeszcze warto nie trafiłem w krzaka. Dobra, no gram jakieś mechanicznie. Bardzo słabo mechanicznie gram. No ale to przez to, że mówię, że nie grałem i 2 tygodnie. I to jest pierwsza gierka, po prostu na żywioł lecę. No, trudno. Zilan może zginie, okej. Ja jestem z poddaniem tego, no. 20 minut. Idealny czas. Po co dłużej to ciągnąć? Pingują mi, że mam taki ten... <laughs> No wiem, bo ten item jest trollololo, ale trudno. O, jaka jest dusza? Hextechowa dusza, czyli mam te hex bramy się aktywowały, przez które można skakać sobie. Fajnie. Zaraz zobaczymy, jak to działa. Pyk, dobra. Skoczmy tu. Siup. Mogę wybrać, gdzie się zrespię. Okej, czyli takie po prostu skrócenie drogi. Cofnąć się nią chyba nie da. To w sumie to byłby zbyt OP. Tak, czekaj. Znaczy, tą się nie da akurat cofnąć, ale na przykład te, co są tutaj, stąd i stąd, to w dwie strony działają. O. A te z bazy tylko w jedną. O, podaliśmy się. Dobra, no to była Illaoi pod Lethality. Była jaka była, wszyscy widzieli. No trudno, ale dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. No i do usłyszenia w kolejnych filmach. Na razie, elo.